Się ciastoliną. Na stole mamy tutaj kulki z ciastoliny. Proszę, żeby każdy sobie wziął po jednej kulce.
Mamy takie same, prawda?
Dobrze. I teraz, e, teraz chciałabym, żebyście zrobili z tego okrągłą kulkę, taką okrąglutką.
Mamy takie same.
Jak nie, mhm. Jak nie możecie w rękach, to można robić tak jak Hania na stole. Trzeba przyciskać i dookoła rączkami. Tak? I wtedy zrobi się kulka. Super, niektóre kulki już są bardzo okrągłe. Przyciskaj, Ksawery, mocno przyciskaj ręką.
A zobacz.
I wtedy się zrobi kulka. Pokażę Ci.
Albo co to będę?
Hmm? Wyprostuj. Tak. I wałkujemy. Tylko nie za mocno. Mhm. Dobrze.
No ja gotowa.
O, prawie Ksawery na wychodzi.
To ja już.
Okej. Pokażcie mi teraz swoje kulki.
Hej.
Pokaż. No, prawie też jest kulka. Super. To teraz, kochani, robimy wałek. Między dwie ręce naciskamy mocno i ma wyjść taki wałeczek. Jak nie macie siły, to możecie znowu, tak jak Hania, robić na stole. Dwie rączki mogą. Tak. Łucja na stół. Tak.
Patrzcie, mój robi się trochę więcej.
I wałkujemy. O tak.
A ja umiem tak wałkować, bo mnie tata nauczył.
I przyciskamy, tak żeby był wałeczek. Ksawery, weź drugą rękę też i dwie ręce. Zobaczcie, moje dwie ręce się mieszczą. Brunek, weź dwie ręce.
A moje się nie mieści.
Aha, to musisz mocniej troszkę nacisnąć.
To trzeba zobacz.
O, i teraz, teraz się zmieszczą dwie.
O.
No, poczekam na wasz wałeczek.
Patrzcie.
Nikoś, naciskamy mocno.
Ciocia, zobacz.
Dobrze, widzę. Widzę, że macie już piękne wałki. To teraz każdy z was dostanie nóż i tym nożem będziemy kroić ten wałek na kopytka. Ok? Mama na obiad też czasem kroi taki wałeczek na kopytka.
Okej. Teraz ja mam taki.
Proszę. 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 Proszę.
Ops. Ops. Ops.
Magazynu.
Kopytko.
Magazynu.
O.
Kroimy na kopytka.
Ojej. O, patrzcie.
Kopytko.
Moje kopytka już się robią. Konia kopytko. Kro.
Kop, kop. Ja to mam kozie kopytka.
Halo?
To to ja mam wszystkie.
Kochani, widzę, że już macie pokrojone swoje kopytka. To teraz yy, połóżcie sobie noże tutaj na, na środku.
Noże.
Super. No, jeszcze czekam na Nikosia. Nikosiu, kroj. Powiem Wam, co teraz będziemy robić.
Co?
Weźmiemy teraz do każdej ręki po jednym kawałku i będziemy robić dwie kulki na stole. Zróbcie sobie miejsce i robimy dwie kulki.
To tam ja zrobię jeden wałeczek.
Wystarczy, wystarczy. Łucja, dwie kulki.
Zrobię taki wałeczek.
Pod każdą ręką musi być jedna i robimy dwie. Kręcą się dwie. Dwie malutkie.
Nie.
Teraz wyjdą nam kluski śląskie.
A ja lubię kluski śląskie.
No właśnie.
A mój tata, ro... moja babcia robi kopytka.
Kopytka i kluski śląskie. I teraz yy, powinny powstać dwie kuleczki.
Moja jest taka.
Mhm. Też masz?
Tata ma mała, a jedna duża.
Dobrze. Kręć.
Tata.
Nie mocno, troszeczkę.
Moje są takie. Moje są takie.
Mhm. Super. I teraz jak macie y, kuleczkę małą, to małym paluszkiem robicie dziurkę.
Mała i duża. Tata. Dwa.
Nie za mocno, troszeczkę, Piotruś.
Patrzcie.
No właśnie. I to jest piękna kluska śląska. Łucja, zrób dziurkę. Daj paluszek. Mhm.
Patrzcie, dwa.
Brawo!
Patrzcie.
Hania.